Czy wiesz, że jedno z najpotężniejszych narzędzi do budowania bezpiecznej emerytury jest to konto Roth IRA? I choć wiele osób z niego korzysta, no to wciąż krąży wokół niego sporo mitów i nieporozumień, a błędy mogą Ciebie sporo kosztować. Zacznijmy od podstaw. Główną zaletą konta Roth IRA jest to, że wypłaty na emeryturze są wolne od podatku. Oznacza to, że wpłacasz pieniądze po opodatkowaniu, a w przyszłości i cały zysk z inwestycji i wartość konta są wypłacane lub przekazywane beneficjentom bez podatku. Konto Roth IRA można założyć na dwa sposoby: poprzez roczne składki, tak zwane contributions, lub poprzez konwersję z tradycyjnego konta IRA i to jest tak zwane conversion. W przypadku konwersji nie ma żadnych limitów dochodowych ani kwotowych. Możesz w dowolnym momencie przenieść środki konta IRA na Roth IRA, ale pamiętaj, że trzeba zapłacić podatek. Jeśli chodzi o roczne składki, no tutaj są ograniczenia, więc po pierwsze nie każdy może je wnosić, ponieważ wszystko zależy od wysokości tak zwanego dochodu z pracy, czyli earned income. A limity na 2025 rok to 7 tysięcy dolarów, jeśli masz mniej niż 50 lat i 8 tysięcy, jeśli masz więcej niż 50 lat. I kolejna sprawa to, kiedy możesz korzystać ze środków na Roth IRA. W przypadku Contributory Roth IRA, czyli kont zasilanych składkami, możesz w każdej chwili wypłacić swoje własne wpłaty bez podatków i kar, ale zyski podlegają już zasadzie wieku 59,5 lat. W przypadku kont po konwersji obowiązuje tak zwana zasada 5 lat i aby uniknąć podatków i kar, wypłata środków może nastąpić dopiero po ukończeniu wieku 59,5 lub po upływie 5 lat od dokonania konwersji. Więc jak widzisz, Roth IRA to świetne narzędzie, ale tylko wtedy, gdy wiesz, jak go mądrze używać. Dlatego warto współpracować z doradcą finansowym, który pomoże Ci obrać najlepszą strategię. Więc jeśli masz pytania, jesteśmy tutaj dla Ciebie. Zadzwoń na numer 847 312 3454 i na stronie zaplanujfinanse.com.